Siemanko, witajcie na moim kanale. Na początku tego odcinka chciałem Was zaprosić na nowo powstałą grupę na Facebooku, czyli Dom bez pozwolenia do 35 metrów. Wymiana doświadczeń. Zapraszam wszystkie osoby zainteresowane, ponieważ ta grupa jest stworzona dla Was, żebyście mogli wymieniać się doświadczeniami, czyli jak ten dom się buduje, jak go się mebluje i tak dalej, i tak dalej. Dlatego tą grupę założyłem specjalnie dla Was. Jest tam już kilka tematów poruszonych, jakieś tam zdjęcia są powrzucane, jak ktoś coś tam buduje, więc zachęcam Was do skorzystania. Link tam będzie w opisie, dlatego sobie zajrzyjcie. Zrobiliśmy lekkie zmiany z żoną, ponieważ stwierdziliśmy, że troszeczkę tutaj nam nie odpowiada. Znaczy no może nie. Mi tam wszystko odpowiadało, żonie nie odpowiadało, bo zawsze trzeba na kogoś zwalić. Więc mówię od razu, że żonie nie odpowiadało, dlatego co zrobiliśmy? Zamieniliśmy tą półeczkę pod telewizor, jest mniejsza. Czyli tą, którą widzieliście ostatnio, jest, no już jej nie ma. Po prostu zniknęła, ta jest mniejsza, powinna się zmieścić praktycznie tak jak pod słupa. Jeżeli nie, to po prostu będzie równo z słupem, ale to zobaczycie później, ponieważ ten słup chcę dzisiaj pomalować. Kolejna rzecz, co tu się zmieniło podczas naszej nieobecności. Aha, cena. To jest w tej samej cenie, ponieważ my po prostu wymieniliśmy sobie z jednego domu do drugiego, więc tutaj nie ma co mówić, że tam dopłacaliśmy czy nie, bo w końcu ta jest mniejsza. Więc po prostu można powiedzieć, że 50-50, 1 do 1, czy jak to tam nazywa. Ta szafeczka stąd wyleciała, więc ona była kupiona razem z zestawem meblościanki, więc jej nie ma, więc po prostu jej po prostu nie ma. O, może tak, nie mówmy o niej, jej nie ma. Nie będziemy jakoś tutaj się bawić, że odliczymy 50 czy 100 zł wartość tej szafki, po prostu zniknęła, jej nie ma. Ja sobie ją wziąłem do swojego pokoju, bo skoro tu nie było na nią miejsca, a jak zmienimy u góry sposób użytkowania, to może być tak, że ona wróci tu z powrotem, tylko w późniejszym czasie. Dobra, co tu zniknęło? Ta wielka szafka, która tu była na środku, co widzieliście ostatnio, tak samo zniknęła. Poszła do naszej kuchni takiej letniej, bo też taką posiadamy, więc stwierdziliśmy, że na razie nie będzie tam, a jak żona się zastanowi co dalej, no to po prostu albo wróci, albo nie wróci. Teraz temat tych mebli. Widziałem, że dużo osób pisało o tych płytkach, dużo osób pisało o tych meblach, jeszcze większe grono pisało hashtag żona, czyli że żona ma rację, inni pisali, że ja mam rację, więc powiem Wam tak. Dopóki nie zamontujemy tego na ścianie, to tak naprawdę nie będziemy tego widzieć. Nie będziemy gonić z robotą na hura, ponieważ niektórzy by chcieli, żebyśmy ten dom szybko skończyli i powiedzieli, jakie pieniążki wyszły. Dobrze wiecie, że na dzień dzisiejszy ten dom kosztuje w granicach 52 tysięcy, ponieważ ostatnio było 50,5, no ale doszło tak, narożnik doszedł, telewizor doszedł i nie wiem, nie pamiętam co jeszcze doszło. Tam w każdym odcinku macie podsumowanie kosztów, więc może musicie zobaczyć. W każdym razie 52 tysiące na dany moment ten dom kosztuje. Aha, o jednej rzeczy zapomniałem w ogóle, wyleciała mi z głowy, w sensie, znaczy nie, Ciężko powiedzieć, że wyleciało z głowy. Po prostu podczas budowy domu, mam nadzieję, że wy też poczujecie to, co my, czyli tą budowę domu, to 100 razy zmienianie decyzji, to 100 razy zastanowienie się, czy tak, czy inaczej. Więc ja naprawdę polecam wam. Tak się teraz mówi, że albo zmieniam szczerze decyzję. Ale zobaczycie, jak zaczniecie swoją budowę, już bardzo dużo osób buduje dom z moich projektów i bardzo dużo osób wysyła mi zdjęcia. Jeszcze nie chcę się podzielić z wami tymi zdjęciami, bo te osoby nie chciały, żebym tam publikował zdjęć. Ale bardzo dużo osób buduje te domy teraz, takie same jak moje, czyli bracia bliźniacy mojego domu. Więc tak samo poczują niedługo to, co ja mówię teraz, czyli te ciągłe zmiany, a może tu drzwi w tym miejscu, a może tu okno, a może takie, a może inne, więc zobaczycie. Czyli jedną zmianą, którą muszę dzisiaj zrobić, to jest: zapomnieliśmy całkowicie, albo nie chcieliśmy pamiętać, że tam powinno być jeszcze pod antenę. Ktoś tam na pewno pisał, więc to na bank było napisane. Ale myśleliśmy, że będzie tylko internet, ale później tak stwierdziliśmy, że różne grono osób może tu w tym domu przebywać, dlatego musimy zrobić telewizję naziemną. Inny producent to już inaczej wygląda. Niby białe to białe, ale mówię, co producent to inne swoje ma odcienie i inne swoje ma mocowania. Na razie musi zostać. Będę kiedyś w sklepie przy okazji, to kupię, ale póki co niech zostanie, bo kosztowało 15 zł, zawsze się może przydać. I 16 zł zapłaciłem za przewód, czyli mamy 31 zł. Kosztowało, no, dzisiejszy dzień w sumie. Dobra. Biorę się za sprzątanie. Biorę się za sprzątanie i w sumie nie wiem, miałem malować, ale słyszę tam, że żona ostro odkurza i już się tam krzywo na mnie patrzy, więc może sobie odpuścić na dzisiaj, bo wiecie jak jest. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije, dlatego dzisiaj i tak miałem w planach coś innego robić, ale ja tak już setki razy wam powtarzałem. Nieważne, czy będziecie robić tutaj cały tydzień i nie spać, najważniejsze, żeby robić coś systematycznie. Dlatego dzisiaj w planach jest pomalować ten słup. Miałem podpiąć dzisiaj toaletę, żeby w sumie zostało tylko ta kuchnia. Ale w związku z tym, że ten tydzień jest dla nas ciężki, w ogóle mieliśmy w tym tygodniu nagrywać nic. Jeszcze jedziemy chyba w środę z młodą do lekarza na cały dzień, jeszcze jakieś tam inne obowiązki. Więc No mieliśmy w ogóle w tym tygodniu sobie odpuścić, no i wystartować w następnym tygodniu już praktycznie z elewacją. Więc no zobaczymy, jak to będzie. Coś to jeszcze jest do zepchnięcia na pewno. Żona zamówiła jakiś obraz, więc zobaczymy, jak przyjdzie. Nie wiem jaki. Na pewno jak będzie fajny, to Wam powiem, gdzie kupiła. Oczywiście wliczymy go w cenę domu, bo przecież to też jest jakieś wyposażenie. Więc no wiadomo, czy... Nie wiem, zresztą ja się nie znam na obrazach. Żona wybierała, więc ja nawet nic nie wiem. Wczoraj mnie tylko uświadomiła, że jakieś tam dodatki kupuje, jakiś obraz zamówiła i coś tam szuka, więc zobaczymy. Dobra, bierzemy się za malowanie, bo czas nagli, a jak słyszycie, tam cały czas chodzi odkurzacz, tam cały czas żona sprząta, więc ino czekam, jak tu przyjdzie do mnie i mnie opieprzy i powie, chodź już do domu. <laughs> Dlatego malowanie. Dobra, chyba wystarczy. Malujemy. Stwierdziłem, że jak już maluję, to powiem Wam mniej więcej, jaka jest różnica między domem na zgłoszenie a domem na pozwolenie, ponieważ dostaję od Was bardzo dużo zapytań, jaka jest różnica. Przede wszystkim, już nie oszukujmy się, ale też chodzi o koszty, ponieważ dom na zgłoszenie ma całkiem inny sposób tego wszystkiego, czyli idziecie do starostwa, zgłaszacie, wystarczy, że macie dobry projekt, dobrze opisany budynek i praktycznie przeleci 21 dni i możecie budować. I nikt Wam tutaj nie ma prawa po 21 dniach się odezwać. Później zmieniacie sposób użytkowania, robicie funkcjonalny, mieszkalny, czyli na początku zgłaszacie jako rekreacyjny, ponieważ jest powyżej 5 metrów. A jak wykonacie budynek, czy tam wystarczy, że już będą ściany stały, to można zgłosić zmiany sposobu użytkowania i tak jak Wam mówię, robicie normalny, normalny dom. I wtedy macie około 56 metrów. Jeżeli zrobicie z mojego projektu, czyli po prostu, no taki jak mój, tak? Nie oszukujmy się, no taki sam, czyli 56 metrów. No w zależności jak klatkę schodową jeszcze ulokujecie, tak? No bo jak zrobicie klatkę bardziej rozbudowaną, no to metry odejdą. Jeżeli zrobicie mniej, no to metry raczej Wam nie dojdą, no bo to już jest policzone bez klatki schodowej. Tak to ja mam tutaj dosyć dużą klatkę schodową, ale bardzo dużo osób tu do mnie przyjeżdża, to oni po prostu robią schody okrągłe, nie? Jest tak, mapka do celów projektowych kosztuje jakieś 800 zł. No, to mówimy o domu na pozwolenie. Dla domu na zgłoszenie jest mapka zasadnicza i ewidencyjna. Kosztuje 30 zł. To już macie różnicę. Tam jest 700, 800, tu macie 30 zł na samej mapce.
Projekt kosztuje w granicach od 3 do 5 tysięcy sam projekt. Na domu na pozwolenie, na zgłoszenie na przykład 100 zł, tak jak jest teraz u mnie na stronie. Możecie szukać gdzie indziej. Wszystko tam, przecież nikogo nie namawiam. Tylko po prostu już tyle, co mam mailów dziennie i każdemu piszę po prostu, jaka jest różnica, to stwierdziłem, że jak będę malował, to wam powiem. Kolejna sprawa, dom na zgłoszenie nie ma żadnych odbiorów, dosłownie żadnych. Tutaj nikt nie przyjedzie do was na odbiory, chyba że zmienicie sposób użytkowania, to wtedy. Do momentu, aż nie zrobicie tego, nie macie żadnych odbiorów. Tam macie odbiory i każda głowa, która przyjedzie do was, będzie chciała parę złotych, czyli powiedzmy odbiory tam są w granicach 3-4 tysięcy. I w zależności co macie, tak? Bo jeden powie głupoty gadasz, a drugi powie ma gaz, ma coś tam, ma coś tam i mu się sumuje, że wyjdzie około 3000. Kierownik budowy jest potrzebny w domu na pozwolenie, tutaj nie jest potrzebny. Inspektor jest potrzebny, tam nie jest potrzebny. Tu nic nie jest potrzebne. Tu są tylko potrzebne wasze chęci do pracy. Żeby go postawić samemu, to wyjdzie wam najtaniej. Jeżeli będziecie chcieli zrobić na pozwolenie, no to możecie zrobić większy, wiadomo, ale też liczcie się z kosztami, że będą o wiele wyższe. Tu jest znowu nisko, robicie sami. Nadzór budowlany dostaje od was dokumenty, ale tak naprawdę no to wam tego nie sprawdza. Chyba że ktoś was zaskarży, przeskarży, że robicie tam cudawianki. A do tego momentu nadzór budowlany wam tego nie sprawdza. Więc możecie sobie porównać, bo ostatnio komuś pisałem, bo tam wypisywał do mnie, że nie widzi różnicy. To wyliczyłem chyba na 10 tysięcy złotych różnicę. 8 albo 10 tysięcy mu wyliczyłem różnicę, jeżeli by miał być ten sam dom na pozwolenie, a na zgłoszenie. Więc ci, co napiszą tam w komentarzach, że głupoty pieprzysz, no to albo nie wiedzą, jakie są realia, bo ja codziennie <laughs> jestem w urzędzie, więc albo nie wiecie, jakie są realia i żyjecie w świetle starych, nie wiem, starych stron, które tam mają inne ceny, albo po prostu nie chcecie wiedzieć, jakie są ceny. Bo ja już niestety, sami widzieliście, jaką teczkę dokumentów przyniosłem, więc ja już w tym ponad rok czasu siedzę, więc jak ktoś mi pisze na przykład, że to czy tamto, że do rozbiórki albo do czegoś, no to po prostu już mi się nie chce nawet odpisywać, bo dla mnie to już jest takie pieprzenie bez przerwy tego samego, a i tak naprawdę nikt nie wie, kto siedzi z drugiej strony monitora i czy ta osoba nie robi tego specjalnie, że 30 razy w miesiącu pisze mi pod komentarzem dom do rozbiórki, bo dla mnie to jest śmiech, no ale to już przestałem odpisywać, staram się nie ingerować w to, co ktoś napisze, bo szkoda mojego czasu. Te osoby, co chciały się nauczyć i dowiedzieć, jak dom tanio postawić, no to one wyciągają z tych filmów wnioski.
A te osoby, co chcą oglądać dla beki i sobie pokomentować, to niech sobie komentują. Siedzą z bloku z mamą, czy z tatą, czy z teściową. Bo już, żeby was nie skłamać, dostałem z 60 różnych zdjęć różnych domów. Z mojego projektu, w różnych miejscowościach. Czyli tyle domów w ostatnim czasie się buduje z mojego projektu. Brat bliźniak tego, co tu widzicie. Każdy sobie tam przerabia, czyli okno w innym miejscu, schody w innym miejscu, coś tam w innym miejscu i po prostu buduje takie domy jak mój. Taki brat bliźniak. Fajnie, powiem wam, miłe uczucie, kiedy wracam do domu, wchodzę na skrzynkę, a tam mam wiadomość od jednego, drugiego pana i pisze: dzięki Paweł, dzięki tobie zaczęliśmy budowę. I wysyła mi zdjęcie fundamentów, czyli jednak można. Czyli jednak można postawić dom taki sam jak mój, ja nie jestem wyjątkiem, tylko po prostu każdy może postawić. Trzeba mieć po prostu silną psychikę idąc do urzędu. Więc mam nadzieję, że trochę rozwiałem wam wątpliwości, jak chodzi o różnicę między takim domem a takim. To wam mówię, to już na samym początku sama mapka was zje. Dosłownie, bo tutaj macie mapkę za 30 zł, a tam macie za 700-800 zł. To już na dzień dobry, już mapka zaczyna, już zaczynają być koszta, schody. Więc tam potrzebny jest geodeta, tu niepotrzebny. Tu wystarczy, że macie dobrą linijkę i sobie naniesiecie sami, gdzie ten budynek ma stać. Jeżeli nie wejdziecie w granicę, bo musicie mieć 3 metry od granicy, jeżeli nie ma okien, i 4 metry, jeżeli są okna, więc jeżeli tego nie złamiecie, że tam komuś wejdziecie w działkę, to więcej wam tu nie potrzeba. Ja dokumenty do tego domu sam robiłem. W sensie mapki, nie mapki. Jak jest zrobiona mapka, to wam pokazuję w poradniku, więc każdy, kto kupuje projekt, dostaje poradnik od razu w cenie, żeby wiedział, jak to uzupełnić, bo przecież chyba o to chodzi, tak? Żebyśmy sobie wszyscy pomagali. Kontrola.
Jasne.
Kończę, kończę.
No. Ja myślę.
Jutro pasuje zamontować te szafki.
Okej.
Okej, że jak już będą te szafki, to wiem, że meble zostaną bez zmian, tak?
Dlaczego?
No bo ja wiem o tym, że jak już będzie tak zrobione, to ci się nie będzie chciało zmieniać koncepcji.
Ci się nie będzie chciało. Nie, no dlaczego? Wiesz, blat dojdzie i będzie okej, nie?
No ale to, żeby blat doszedł, to trzeba się zdecydować, gdzie mam ten blat zaczynać i gdzie kończyć.
A może by, jak Jacek przyjedzie, może by nam doradził jakoś, nie wiem.
No to Jacek przyjedzie, ale to trzeba być pewny, no chłopak nie będzie leciał specjalnie na łeb na szyję, jak ty będziesz się zastanawiała.
Nie, no ja się nie zastanawiam, ja już powiedziałam, jak ma być. Tylko że znowu faktycznie, no lodówka, kurde, no.
Mhm. No z lodówką jest problem, gdzie tu lodówkę wcisnąć? Nikt się nie spodziewał takiego małego metrażu. Znaczy nie, no ja wiedziałem, że będzie małe. Fajnie by wyglądało.
Nie jest mały, no ale kurczę, no ale jest, wiesz.
No to nie jeszcze jest.
Jakby...
Żona, żona, ty mnie zamęczysz z tymi meblami. Jest tu metrówka? Nie ma. Trzeba zobaczyć za lodówką. Tak jak rozmawiamy. I tu najwyżej lodówkę wcisnąć. Płyta u góry, tak?
Mhm.
Gdzieś tu na przykład płyta i byłaby tak. Płyta, blat, lodówka. I zabudować tutaj.
Mhm.
I byłoby po temacie i koniec. Szafki wiszące do góry.
No tak. Tylko że jestem ciekawa, czy... Nie wiem, czy są takie małe te lodówki. Ta szafka to jest jaka 60, nie?
No jak masz telefon, to sobie zobacz takie do zabudowy lodówki, ale to przecież masz podstawę, no to przecież można, szafka ci jedna została, to może zawieźć, niech ją przerobią i tyle, no.
Nie mam tutaj. Poszerzyć, nie?
Każdy mnie się pyta, po co ten pierwszy stopień jest podparty. I właśnie po to, bo siedzi taki ciołek jeden z drugim i mi tutaj ten, opiera się na tym.
No i co?
Weź no poskacz trochę, bo tu każdy twierdzi, że się urwał te schody.
Nie no, to wejściu nie powinno. No. Nie denerwuj się.
No.
Nie będę skakać, bo to nie są schody do skakania, tylko do chodzenia, nie?
To jest normalna sprawa, no jak ktoś chce, żeby schody się nie ruszały wiszące, to niech sobie zrobi z betonu. Ile ważysz? <laughs> Tak, tak, kobiety się nie pyta.
O wiek się nie pyta. No, o wagę to tam nie wiem.
A. Uwierzcie mi, że tutaj osoby, co ważyły po 150 kg, wchodziły po tych schodach i tyle. Jeżeli chcecie, żeby wam te profile... No to Julki. Julcia dostała.
No.
Jeżeli chcecie, żeby wam profile się w ogóle nie skrzywiały, albo nie tak bardzo, nie da się.
No ale to się nie da tak, żeby się nie krzywił w ogóle.
Nie, one się nie skrzywią, tylko będą pracować. Tylko że jeżeli ktoś chce, żeby one aż tak się nie pracowały, nie? To my zrobiliśmy je podłużnie, żeby deskę zeprzeć. A jakby się zrobiła na pion, tak jak się robi konstrukcję, to robisz na pion. Odwrotnie.
Ja rozumiem.
Widzisz? Ten profil, on jest chyba ze strony 2,5 na 5.
Mhm.
Jakbyś go dała odwrotnie.
Mhm.
Czyli do góry 5, 2,5 na boki i do tej 2,5 dała deskę. To on się w ogóle by nie krzywił. Siadaj i zobaczymy, jak się teraz siedzi.
A jeszcze jakby ktoś się uparł, to by sobie powiesił tam telewizor, a tu by sobie wstawił jeszcze fotel jakiś.
O!
Czy ewentualnie kącik dla dziecka, nie?
Co tam w rogu?
No nie, no tutaj. No co?
O.
Łóżeczko tutaj.
No powiem Ci, że jakby zrobić dłuższe trochę te stopnie, żeby nie zahaczył ten telewizor, albo go tak trochę wciągnąć w ścianę, nie?
To znaczy? Że na górze.
No tak, no na przykład karton gipsem obłożyć, żeby on...
No. No ale to przecież jak ty wiesz, by był powieszony i ktoś by widział, że jest tam telewizor, to albo to u góry.
Albo tam u góry, o tam, no uszy i na dół puścić.
Takie, żeby no, też by
Tylko by trzeba było zrobić instalację gdzieś schować, żeby wiesz, nie było widać i...
masz obudowane kartonem, nie? Przecież.
Tak, no, można było to zrobić i zawsze zniknie.
I masz, wiesz, i tu masz dodatkową powierzchnię wtedy, nie? Stawiasz sobie, mówię, tak jak ktoś ma dziecko małe, malutkie, nie? No to łóżeczko stawiasz i masz, wiesz, a i wiesz, nawet większe dziecko, nie? Które jeszcze powiedzmy śpi w łóżeczku 2-3 latka, 4 nawet, ma kącik pod schodami.
Dobra, to co? Mam iść, czy jeszcze mogę robić?
Wiesz, te schody możesz sobie
Nie no, to ja nie chcę się brać, bo teraz nic nie widzę i tak robię, a później się i tak, żebym upaćkał tam.
Aha, no to nie, bez sensu, bo później, wiesz, będzie syf się zrobi i tyle.
No.
Tak chmurzysko powoli. O! <laughs> Znowu zombie mało idzie. <laughs> Patrz, jak on O, nie płacz, nie płacz.
Czego las?
Ej! Gwiazduniu moja piękna! Chodź, bo jest zimno.
Dobra, wystarczy na dzisiaj. Trochę popracowaliśmy, trochę pogadaliśmy, mniej więcej słyszeliście, o czym rozmawialiśmy, więc możecie sami teraz napisać w komentarzach, co wy na to. A my idziemy do środka, bo młoda się obudziła, przyszła do nas.
Ale jak o. Szczęśliwa jesteś? Wyspałaś się?
Zimno, nie, nie.
Zimno!
Dobra, kończymy. My sobie jeszcze tu posiedzimy przed telewizorem chwilę, bo tu do środku jest fajnie ciepło. I widzimy się w kolejnym odcinku. No, widzimy się w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia. Cześć.